Partnerem strategicznym projektu Budowa domu z bali sto metrów kwadratowych krok po kroku jest dostawca okien do naszego projektu firma Teamplast, zadbaj o ciepło w swoim domu, firma Eneroo, dostawca naturalnych materiałów izolacyjnych do domów z drewna oraz Florian Centrum Spółka z o o Kutna, producent pokryć dachowych i elewacyjnych. Kładziemy płyty na strop. Będziemy układać warstwami. Trzy warstwy takich płyt robimy. One mają niecałe dwa centymetry, jeden przecinek dziewięć. I tak ułożymy sobie e, mniej więcej dotąd. I dopiero jak, dopiero jak ułożymy e, tak, żeby trzy warstwy nam tutaj schodkowo wyszły, pojedziemy po płyty e, takie M F P, które tutaj są na pióro wpust, założymy je na górę i przestawimy wszystkie graty stamtąd tutaj. Taki jest plan. Tutaj też szparki uzupełniliśmy finalnie pianką, nieuszczelniaczem. Trochę cięcia kosztowe. Pianka uważam wystarczy, zwłaszcza że jak układamy trzy warstwy, trzy warstwy tej płyty, to tutaj tych mostków akustycznych nie powinno być, więc powinno to ładnie zagrać. Więc tutaj działamy. A panowie na dole robią hydraulikę, ale to, to wam pokażę jakby rezultat, bo, yy, bo tu chodzi też o kwestie wizerunkowe. Już to.
Żeby tak łatwo posadzkę się robiło na parterze.
A jakby tak położyć trochę płyt, to pewnie po jakimś, po kilkunastej, po kilku, po którejś warstwie by się...
To już trzeba chyba wymierzać i tu ciąć.
Tak. To jest druga warstwa.
Ta druga warstwa. To układamy płyty na stropie, bo nie wiem, czy powiedziałem w końcu, czy też nie. Isorel jeden przecinek dziewięć centymetra grubości.
Użyćcie nam szufelki jeszcze.
A tak?
Poproszę. Proszę, tak i wygląda.
Śmiało, śmiało, nie potrzebujemy.
Takie idzie ocieplenie. Na to co jeszcze idzie?
No. Płyta M F P na pióro wpust jeden osiem.
Tak?
No i co? No i a przebicia instalacyjne wszystkie do góry w pionie, rekuperacja pokolankowej yy, i w dół z powrotem tam, tam gdzie ma być, nie?
No. I po, na tą już później tą płytę to cóż, później tylko panele czy coś takiego, no nie? Już nic ogólnie, nie?
Tak, tak, tak.
Mata ta podpanelowa i panel.
No i wszystko, nie?
Tak, tyle wystarczy akustyki. No nie będzie jakoś super idealnie, ale też jakby tutaj rzeźbić nie wiadomo jakie cuda, to wszystko za dużo kosztuje. Może tak. <laughs> Bo można byłoby jeszcze lepiej robić ten strop, znaczy jeszcze lepiej, dużo lepiej, nie? Ale, ale tu akurat świadomie w ten sposób.
Świadomie jest fajnie.
Czekaj, bo to już wycinać będzie trzeba. A tu położymy ją obok i przymierzymy do słupa.
A ja to chyba wytnę, tak wytnę i dołożę. Wytnę taki kwadracik, o tak o wytnę, a to później ten kwadracik dołożę do tego.
Przywieźliśmy już płyty z marketu. Były cenowo odpowiednie, tak jak wszędzie. Osiemnastki, osiemnaście milimetrów grubości na pióro wpust. sto osiemdziesiąt na sześćset. sto osiemdziesiąt na sześćdziesiąt i pół. Zaczyna to wyglądać jak dom.
Mły.
Eee, hydraulików nie pokazywaliśmy, bo no bo zgody na wizerunek i tak dalej, zresztą niekoniecznie za bardzo chcieli e, się pokazywać, więc my tutaj e, zrobiliśmy odejście na... Tu mamy pion kanalizacyjny, mm, jeden i drugi pion kanalizacyjny jest tam, on jest troszeczkę na mijankę zrobiony, no bo u góry jest belka stropowa, żeby łatwiej było nam tam potem przejść. Pod umywalkę, podejście woda zimna, ciepła i odpływ, plus tutaj jest też toaleta, podejście wody, przygotowanie pod podłączenie z wody ze studni czy z wodociągu, jakby tutaj to wszystko tu będzie w tym rogu. No i pod prysznic podejście z wodą plus, plus tutaj odpływ. No i jeszcze mamy w kuchni podejście pod odpływ wody ze zlewu plus woda zimna, ciepła i też tutaj mm, zmywarka, tak, i odpływ ze zmywarki.
Zmywarka.
Jest zrobiona trzecia rura na podobno jakiś taki jest obieg, gdzie dodatkowo ta woda ciepła w określonych czasach, może w określonych godzinach może sobie krążyć, tak żeby tutaj nie czekać, aż woda, woda ciepła spłynie tamtymi rurami, żeby po prostu nie czekać na ciepłą wodę i ten, ten obieg ma w tym yy, pomóc.
A, czyli to jest do ciepłej wody.
Tak, a to ty nie wiedziałeś. No i tu mamy jeszcze odpływ, yy, taki kratka w gospodarczym. Yy, także jak coś, jakieś technikalia będą się tutaj działy, to żeby to po prostu ta woda yy, z jakiegoś, nie wiem, czyszczenia zbiornika na wodę, cokolwiek, to tutaj, yy, żeby dało się to po prostu spłukać. I tak naprawdę na tym etapie to jest tyle, chyba o niczym innym nie zapomniałem. No tak, a w międzyczasie przywieźliśmy płyty, tak jak mówiłem, na strop, na piętro i to będziemy wsadzać i będziemy mogli tak naprawdę po zrobieniu podłogi na piętrze szykować się tu z instalacjami na parterze, zamawiać stropian i zamawiać wylewkę. E, ekipę od wylewki, bo tutaj na pewno też tego sami robić nie będziemy. E, jeszcze jedna rzecz, tu jest ciśnienie ustawione, nabite, e, tak kontrolnie, żeby sprawność jakby mieć, móc sprawdzać, czy nic się nie przedziurawiło po drodze, robiąc inne tematy tutaj dookoła. Panowie zostawili e, ten manometr, chyba tak on się nazywa, i, i możemy monitorować, czy tutaj nie ucieka. Jest samo powietrze nabite. Niemniej jednak to też daje nam jakąś tam odpowiedź, czy coś się zadziało, że tutaj ucieknie, pojawi się jakaś nieszczelność.
Tam, tam najpierw.
Dobra.
Wnieśliśmy sobie płyt na trzy rzędy, tak żeby przykręcić te trzy rzędy najpierw. Przenieść te wszystkie rzeczy <clears throat> na tą stronę. Jak przeniesiemy, skończymy te płyty i dopiero zakręcimy jutro resztę. Taki mamy plan. To, co tutaj wykorzystamy, idzie po prostu na tamtą stronę i kontynuujemy. Tak, że są mijanki, więc fajnie wszystko się układa.
No i te płyty są małe.
One wygodne.
Fajnie się nosi.
One są sto osiemdziesiąt centymetrów na sześćdziesiąt i pół.
sześćdziesiąt coś? Bardzo fajnie.
E, więc są wygodne do wnoszenia, do układania, bo te takie płachty wielkie to, to nie jest to takie już wtedy proste.
Zmierz tam.
Ten kawałeczek idzie tu. Stamtąd. Idziesz po albo ja idę.
O kurde.
Taką kanapeczkę układamy.
Kto w butach chodzi po tym? Czy to nie będzie słychać?
Nie no, to, to nie ma tej pustki powietrznej, więc nie będzie, nie będzie super idealnie.
Tam stań.
Ale no jeszcze, jeszcze. Dobra, dobra, dobra. Nie będzie super idealnie, ale, ale będzie dobrze. Te drgania ze stropu będzie słychać. Tak czy siak, jak tak o, jak ktoś tak skoczy, no to będzie...
No, nie wiem, czy wiesz, że to jest dom drewniany.
<laughs> No nie, no da się zrobić lepiej, lepiej akustycznie strop, ale to jak jest budżet z gumy, no to można robić. A gdzieś trzeba szukać złotego środka rozsądku w tym wszystkim. Poza tym w domu, nie wiem, to nie żyje dwie czy trzy osoby, obce sobie rodziny, tylko ludzie, którzy się znają i nie trzeba robić nie wiadomo jakich akustycznych, według mnie takich barier. Oczywiście wcześniej nie zaznaczyliśmy sobie belek stropowych, nie przynieśliśmy tutaj wyżej, a mogliśmy. Mieliśmy taką okazję. Więc Paweł
A my generalnie zaprzepaszczamy wiele okazji.
<laughs> Więc Paweł z, od, środ-, od, od spodu pomierzył odstępy między belkami i przenosimy osie belek i przenosimy je tutaj na piętro, tak żeby wiedzieć, gdzie do czego się kręcić.
Osiem belek.
I sto czterdziestkami, wkrętami długości sto czterdzieści kręcimy się aż do belek stropowych. Skręcamy tą kanapkę, żeby to nam się już nie przemieszczało.
Krętów jest dość dużo, bo jest po dwa co każdą belkę stropową, która jest mniej więcej co siedemdziesiąt, więc jest tego dużo. One je dociskają bardzo ładnie. Ja sobie jeszcze tutaj wcześniej pozwoliłem to połączenie płyty z tą deseczką tam pod spodem, żeby też pianką objechać, żeby no te wszystkie załamasy pouzupełniać akustycznie, żeby tutaj ten dźwięk tak łatwo nie przechodził, ale no drgania po stropie na pewno będą, bo tu jest tylko i wyłącznie tu jest tylko i wyłącznie ten ta, ta, ta guma, ten kauczuk pod płytami. No i te płyty Isorel, to przydałaby się pustka powietrzna, zrobić to na legarach na przykładkę i wtedy byłoby jeszcze lepiej. Ale na pewno taki strop jest lepszy niż większość stropów, które jest robione na do, w domu, w domach drewnianych, domach z bali, że kładziona jest na belki stropowe deska na pióro wpust, legar pomiędzy wszystkie instalacje, tam jest to siekane instalacjami, lewo, prawo, kable, nie kable, rury i tak dalej. Na to jest przykrywana to trochę wełny i tak naprawdę tyle. I ten, tam akustyka jest zazwyczaj kiepska. Tu zwróćcie uwagę na to, że generalnie tu mamy taką szczelną jedną kanapkę i dopiero te instalacje gdzieś będą tu w ściankach działowych, w kolankowej. Paweł się właśnie bawi.
Skradam się z pokoju do pokoju.
No, piętami skaczesz jeszcze specjalnie. Słychać jeszcze gorzej, jeszcze gorzej słychać. Żeby wyeliminować te drgania, no trzeba byłoby jeszcze, mówię, jakieś pustki powietrze na pewno robić. Można też w ogóle pomyśleć o wylewce na piętrze w domu z bali, to też jest możliwe. Też to jest do zrobienia.
Woodching. Skuteczny i trwały uszczelniacz do domów z bali. Zapraszamy do kontaktu balejdetale kropka pl łamane na woodching.
Drugi dzień zmagania z podłogą.
Drugie pół dnia.
No, tak, wczoraj były włożenia bardziej materiału. Hydraulicy, pierdoły, przygotowywanie teren tutaj przestrzeni. Czekaj chwilę. Pianka na świeżo. No.
Tak?
Już. <clears throat>
Dobrze?
Czasem wchodzi, czasem jest twarda płyta, kawałek i... O. W większości idzie.
A tutaj co?
Tam już do, do końca tamto chyba.
Nie, no tam tego nie będziemy dawać na razie. Już chcesz...
Ale to co robisz? To co ty dajesz?
Tu jeszcze?
No. Tam nie może jeszcze, ale...
Gdzie?
Tu tak. I dalej tak, a tu już jeszcze nie.
Czemu?
No póki nie wsadzimy kolejnej płyty.
A.
Prawie mamy koniec na stropie. Yy, wycięliśmy już otwór pod... Yy, jak robiliśmy podłogę, to już jest otwór pod klatkę schodową, nie? Jest już na taki wymiar prawie gotowo.
Gotowo.
Gdzieś tam jakieś drobne niuanse, ale wycięliśmy, bo musimy schody już ustawić tak, jak one będą. Yy, czyli tak będą wchodzić i zawijać w tamtą stronę, więc te nasze tymczasowe schody też trzeba tak ustawić. No bo potem jak będziemy jakieś ścianki działowe stawiać, żeby znowu tego nie przystawiać za chwilę. Za dosłownie niedługo. Paweł docina skrawki, a ja jeszcze puszczę linię tutaj do przykręcania wkrętów, żeby się wkręcić w belki stropowe. I za chwilę mamy koniec. Musimy się zabrać za obliczanie styropianu. Zamówić, bo wstępnie chyba wylewki będą za tydzień. Około.
No. Bo ja to tak sam nie... To musisz tam... Bresz.
Daj to tu bliżej. Breszko sobie wcisnę i zestukam z tamtej strony.
Daj to.
To już sama końcóweczka. Tu już nam płyty nie starczyło na pióro, także tu pójdzie pianka. Hmm. Dosłownie dwa skrawki takie są nie na pióro i zostały też jakieś inne skrawki. Eee, no ale to będzie kolankowa, e, szersza. E, szkielet zrobiony, bo gdzieś musimy rekuperację jeszcze przeprowadzić na te mokre pomieszczenia pod spodem. Więc to wszystko będziemy gdzieś tam pokazywać dalej. Ale póki co tutaj poleci pianka. Żeby te wszystkie syfy też nie wędrowały tutaj dookoła w te, w te, między te przestrzenie, bo to potem się gdzieś jakoś unosi w trakcie eksploatacji. Tu na końcu kręcę wkręty krótsze, bo tam nie ma belki stropowej, tak żeby tylko ten placyk się skręcił jeden z drugim, czyli ten płyta, te wszystkie sześć warstw i z płytą, żeby tutaj to złapało. A, a dopiero tutaj na, na belce przykręcamy dłuższe sto czterdzieści. No i one ładnie dociągają, nawet za głęboko wkręcam, bo to, bo to gorzej trzyma wtedy. Ostatecznie jeszcze posprzątamy, ale płyty na stropie zrobione. Jeszcze tylko schody zamocujemy. I tak to wygląda taka kanapka z profilu. Pod spodem jest na belce stropowej yy, taka guma kauczukowa, potem płyta dwadzieścia dwa yy, konstrukcyjna, płyta z włókien drzewnych, yy, ta sprasowana.
No i na górze na pióro wpust osiemnaście milimetrów płyta u góry i to jest wszystko skręcone do belek stropowych. I na to przyjdą już tylko panele. Na to przyjdą już tylko panele, ale oczywiście tu wcześniej jeszcze yy, ścianki działowe. Ścianki działowe, instalacje, to wszystko będziemy robić, pokazywać co jak.
Jeżeli tu jesteś, zapewne podoba Ci się nasz projekt. Wesprzyj nasze starania, zostawiając łapkę w górę przy tym filmie czy komentarz. Po zakończeniu poszczególnych etapów budowy zrobię dla Was odcinek z odpowiedziami na Wasze pytania właśnie z komentarzy. Nie zapomnij także zasubskrybować nasz kanał. Z góry dzięki! Partnerem strategicznym projektu Budowa domu z bali sto metrów kwadratowych krok po kroku jest dostawca okien do naszego projektu firma Teamplast, zadbaj o ciepło w swoim domu, firma Eneroo, dostawca naturalnych materiałów izolacyjnych do domów z drewna oraz Florian Centrum Spółka z o o Kutna, producent pokryć dachowych i elewacyjnych.